Wchodzą mi trzy palce do wydechu naraz, nie? Czwarty, no jakbym chciał, to i też zmieszczę. O, czwarty palec też zmieszczę. Ja się z wami żegnam, bo mama woła mnie na obiad, także do kolejnego. Cześć, a ja odjeżdżam. Siema, jestem Shak. Słuchajcie, już tak dawno nie jeździłem K T M-em i dzisiaj jakoś tak wzięło mnie, żeby się w końcu karnąć, no i przepalić ten silnik, bo kurde się zastoi. Tak, najpierw to muszę tu <laughs> powyciągać te motory, bo się tego nazbierało i wyjeżdżamy krosikiem. Hop, i do przodu. Silnik, którego tuninguję, też na razie na bok. Cyk. Cyk. Spróbuję go nadciepnąć. Jest trochę ciężki. Op. Dobra. Kurde, ale to jest maszyna. I do tyłu. <laughs> Ale wysoki jest, kurde ma. Muszę go zatankować, bo już paliwa w ogóle prawie nie ma. Dobra, powinno starczyć. Zakręcamy koreczek. Wężyk, cyk. W tym miejscu jest pompa wody i ostatnio zauważyłem, że tą właśnie dziurką wylatuje mi woda i olej. Będę się musiał w końcu tym zainteresować i naprawić, żeby coś się poważnego nie stało ze silnikiem. Na wszelki wypadek jeszcze doleję wody, bo jak się ma zatrzeć, to wolę nie. O, widzicie? Już kapie woda. Jeszcze sobie odpowietrznik odkręcam, żeby do tej chłodnicy, jak i tej, e, nalała się woda, nie? Bo tutaj są dwie chłodnice przedzielone na pół. Póki tego nie zrobię, wycieku, to leję wodę, bo mi szkoda jest trochę płynu. Ale na razie na wodzie też powinno być ok, bo na zimę to i tak go mam w garażu, więc <laughs> woda nie zamarznie i nie rozpierdoli chłodnicy. Ja patrzyłem, takie chłodnice kosztują od dwustu do trzystu złotych, nie? O dobra, tu już wylatuje mi tym. Zakręcam odpowietrznik i korek. Cyk. A resory ma mięciutkie, dobra. Próbujemy go odpalić. Kranik paliwa.
Może dam sanie. Kurwa. Ciężko się go odpala, bo strasznie jest duża kompresja. O, już jest nasz. Kurwa, co jest? Sanie jeszcze dam. Ja wam powiem, bardzo dobrze obroty trzyma, nie? Równiutko pracuje, ale wkurwia mnie to. Kapie woda. Dobra, jedziemy się karnąć. <laughs> To jest bestia, kurwa. Stęskniłem się, nie? Dawno nie jeździłem. Lekko dacie gaz i już was nie ma. Jeżdżę dosłownie, nie wiem, tak pięć minut może i silnik jest gorący jak nie wiem, nie? Jajko by się ścięło od razu. Dzisiaj jest też w ogóle ciepło. K T M. Polecam takiego crossa. Jak to zapierdala. W sumie mógłbym tak tylko mówić, nie? Bez przerwy, że on tak zapierdala, ale no super to jest rzecz.
Obydwie chłodnice są ciepłe, to znaczy, że woda jest w układzie. Ta kolorystyka bardzo mi się podoba. Naklejki. Robi to w ogóle robotę straszną, nie? No ale kurde, jedynie mi martwi właśnie ten wyciek z tej głowicy tam. Myślę, że to będzie mała awaria, oby, bo to są drogie rzeczy. <laughs> Spróbuję do tego rowu wjechać, wiecie? Zobaczymy, czy później wyjadę. Już wiem, że to głupi pomysł, ale może coś będzie fajnego z tego. Nie! Kurwa, jebane kolce! No tak, tylko, tylko teraz pan wyjedź. Ten rów jest trochę głęboki, tutaj jeszcze bardziej. Spróbuję tam dalej. Nie no, ej, ja wam powiem, jak to fajnie jeździ. Jednak te pięćset dziesięć pojemności robi swoje. Spróbuję bączki tutaj na łące trochę pokręcić. Wow! Ja pierdzielę! On jest dosyć wysoki i ciężko go utrzymać, jak wam dupa ucieknie, jak dacie drifta, nie? To jedyne jest to takie trochę wkurzające. Mógłby być lekko niższy, ale rekompensuje to ta moc tego silnika. Kurde, muszę koło za niedługo wymienić z tyłu. Tak to jest, jak się daje ciągle pizdę i <laughs> później kurwa koło do wymiany już jest tu prawie ani trochę gumy nie ma. Ała, kurwa, kolczatka. E, spróbuję teraz się trochę tutaj na łące pouczyć.
Słuchajcie, może się nauczę wheelie w końcu. Myślę, że takie treningi sobie tutaj teraz na łące porobię i spróbuję tak stawiać na koło, ale totalnie nie umiem. I to też nie jest dobry sprzęt, wiecie, żeby się uczyć na jednym kole, bo on jest strasznie mocny. Kurde, tylko się boję, że się wypierdolę. Chociaż na trawie to mi się nic nie stanie. Nic, spróbuję się uczyć wheelie teraz. Kurde, to jest dobry pomysł. Ale boję się, ja tego nie umiem. <laughs> Ja pierdolę! To jest totalnie nie na mnie, kochani. I w ogóle są dwa problemy. Pierwsze to to, że ta łąka jest śliska, a druga sprawa jest taka, że no te koło nie zbiera. Śliska się, e, śliska się, kurwa. Ślizga się <laughs> i ten. I prawie mnie wyjebało, ja już się boję, ja to pierdolę, ja... To nie jest dla mnie. <laughs> To nie jest dla mnie, nie? Kurwa, ja już mam znowu ciarki. Ja tylko jak na ten motor wchodzę, to mam ciarki, nie? Jak widzicie, to tu jest taka wgniotka na wydechu. E, prawdopodobnie poprzedni właściciel jak jeździł, to musiał mu pęknąć amortyzator tylni i wydech oparł się na zacisku tutaj z tyłu, dlatego jest taka wgniotka. No, ja nie wiem, czy w jakiś sposób to nie ogranicza mocy. Jeśli ogranicza, to na pewno go kurwa nie zmienię, bo jak będzie jeszcze więcej siły, to ja ten motor sprzedaję, nie? Nie, no serio, to jest niebezpieczne, a ja chcę jeszcze pożyć trochę. No. Zobaczcie, jak kucam i błotnik mam na wysokości głowy. Ja wiem, że tego tak na filmie nie widać, no ale to jest bestia potężna, nie? Ja się nie chwalę, bo to nie jest motor zbudowany przeze mnie. Tylko po prostu, no, mówię jak jest. Samą prawdę mówię wam. A jakie są moje wrażenia e, po skąd, jakie są moje wrażenia, jakie są moje wrażenia użytkowania tego motoru? Łańcuch to w ogóle jest tutaj jakbyście mieli z presy, grubas. A te koło? To te koło tak lata? O kurwa, jak to lata. Pociągi zapierdalają. Słuchajcie, mam luz na łożysku z tyłu w kole. Lata mi te koło trochę. Będzie to trzeba porobić, kurde, bo się później zapuścić najgorzej jest takim motorem, bo wiecie, e, wielka kasa naraz, nie? Trzeba e, zainwestować. Ale chociaż co najważniejsze, to oleje powymieniałem. E, liter wchodzi tutaj jakoś niecały. Także olej jest najważniejszy, w sumie najbardziej ważny jest. Olej wymieniłem, także mam spokój. Na razie można jeździć, no ale teraz mnie te koło trochę wkurza. Te koło i ten wyciek z tego silnika. No ale dobra, jeszcze trochę trzeba pojeździć, póki jest cieplutko. Potem znowu zima i nie będzie gdzie e, zapierdalać. A na śniegu to się szybko można wyjebać. Łapki połamać i rączki.
Jestem głupi. Kusi mnie cholernie się nauczyć na tym jednym kole jeździć. I postanowiłem sobie tak, jak przyjadę z dwa trzy metry na jednym kole, ale tak w pionie bardziej, to uważam, że zaliczone, no i już nie będę próbował. Ale jak na razie to muszę go kurwa na dęba postawić. W końcu ten motor też do tego służy. No ale boję się, no ja tutaj mówię, że ja tak chcę zrobić, a ja tego nie zrobię, nie? Bo ja się boję, ale dobra. Nic, może się prawie uda. To trzeba przeżegnać. Dobra, próbujemy. Ała. Chuj ma kompresję. Nawet jakbym chciał, nawet jakbym chciał spróbować, to nie zrobię. Po prostu te koło się za bardzo ślizga. Kurwa, ślizga. <laughs> I nie wiadomo, i nie wiadomo kiedy go podrywa na koło, nie? Bo on czasami go poderwie z dużym gazem, a czasami nie trzeba gazu i go już poderwie. I to jest takie bardzo złudne. Także no nie zrobię tego wheelie, niestety. Jestem wkurzony na siebie, bo chciałem to zrobić, no ale no nie zrobię tego. Musiałbym te koło wymienić na nowe. Cholera. Tak sobie teraz myślę, nie? Że odpalanie go na rękę to jest graniczenie z połamaną ręką. Po prostu ta kopka jest taka trochę złudna, wiecie, bo o, patrzcie, jak ja teraz próbuję naciskać, ona idzie ciężko i zaraz mi odbije. O, widzicie? Już odbiła trochę, patrzcie. O, kurwa. Nie no, bo jeszcze mi odpali, pierdolnie mi w pysk ta stopka. Ale ja jestem głupi, muszę wam pokazać. O, zobaczcie jak odbija. O, czekajcie. O, ona tak odbija do góry. Przy naciskaniu tylko, nie? A jakbyście tak chcieli z całej siły, to nadgarstek albo ręka połamana. Tak. Ile ja tu w ogóle mam motogodzin już w tym silniku? osiemdziesiąt sześć przecinek dziewięć motogodziny. Czyli jeszcze dużo wytrzyma, bo dopiero kapitalkę robi się przy dwieście e, motogodzin, a ja sobie go też szanuję, także no trochę wytrzyma mi. Pokrywa ciepła, olej jest? Tak, olej jest. Olej jest, wszystko jest, gra. Maszyna. Zrobię sobie jeszcze takie fajne ujęcia na pamiątkę. Także zapraszam was do oglądania.
Ja nie mam tylko pojęcia, czemu wychodzą dwa wydechy z głowicy, skoro tu jest jeden tłok. To ja nie wiem, czy po prostu musieli założyć dwa kolanka, żeby te spaliny się wydostawały, bo ten tłok jest taki ogromny. Ty, a to w ogóle lata. Czemu to tak lata? No, nie wiem, czemu są dwa kolanka. Jeśli ktoś wie, to proszę dajcie mi znać, bo mnie to bardzo interesuje. Albo mnie w chuja zrobili, tu są dwa tłoki, ale nie no, bez przesady, bo e, jest jedna świeca, także no nie mogą być dwa tłoki. Tak. No te kolanka mnie bardzo interesują. Tak według mojej ręki, to zobaczcie, jaki ten amor jest tu gruby, nie? No kawał blachy w ogóle. To, nie wiem co to, to jest chyba, mm, nie wiem, naciśnienie albo... Aha, bo tu chyba się nabija ciśnienie. I wtedy mamy mm, twardość regulować sobie mogę. Kurde, nie wiem. A w ogóle ten... Będę musiał kiedyś świecę sobie odkręcić i wyregulować może ten gaźnik, bo jak będzie uboga mieszanka, to mi się kurde zatrze ten sprzęt. A bardzo nie chcę, bo kurwa, no, no jak mówię, no części drogie. Cylinder koło tysiaka, sam tłok sześć stów. Także no jest to drogo zabawka. Ale dopóki chodzi, no to niech chodzi, nie? Nie będę krakał. Tak. Te stopki. To, to, to jest wynalazek świata, nie? To jest już wynalazek, bo po, e, wywrócicie się i wam się nic nie stanie e, w tą stopkę. Nie połamie wam się. No wiadomo, noga może ucierpieć, ale to się nie złamie, e, bo jest takie fajne chowane. Tak samo jak te klamki. Zobaczcie, jak te klamki też. O, ta klamka i ta klamka, nie? To są właśnie klamki, nie łamki. Kurde, pająk, idź, się boję cię. Idź, się boję pająków. No, tak jak mówię, kla- e, klamki, nie łamki, e, które się nie połamią, jak się wywrócicie i to jest spoko rzecz. Aha, bo ja jeszcze na początku filmu powiedziałem, bo ja powiedziałem, że to jest niby pięćset dziesięć. To dlaczego tu piszę pięćset dwadzieścia pięć? Może to jest w końcu dwieście dwadzieścia pięć? Proszę, naproście mnie w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia. Ale wylot mówiłby o tym, że raczej pięćset dwadzieścia pięć. No zobaczcie, jaka tu jest średnica. Wchodzą mi trzy palce do wydechu naraz, nie? Czwarty, no jakbym chciał, to i też zmieszczę. O, czwarty palec też zmieszczę. Także no, napiszcie mi serio, jaka to jest rzeczywiście pojemność, bo nie mam pojęcia, czy pięćset dziesięć, czy pięćset dwadzieścia pięć. Wiem, że to nie jest duże, wiem, że to nie jest duża różnica, ale chodzi mi później o zamawianie części, nie? Żeby po prostu wiedzieć, do czego szukam. Teraz tak zauważyłem, zobaczcie, to nie jest byle co. Odważniki są na felgach, także koło jest wyważone. Ja się w sumie nie dziwię, bo motor się rozpędza niby do stu siedemdziesięciu i jakby koła nie były wyważone, to mogłoby mnie wyjebać z jezdni, bo koła by wchodziły w takie wibracje i nierówno by przylegały do asfaltu. Także no, te odważniki, widać, że to już jest konkretna rzecz, nie?
Śmieszne jest to, że zaciski są takie małe. Naprawdę te hamulce hamują, ale no zaciski są małe, powiem wam. Szybko się klocki zużywają i też mi się wydaje, że jest to specjalnie zrobione, żeby po prostu je często kupować, nie? O, to co właśnie mówiłem wam. Tu jest jedna chłodnica i tu mamy drugą chłodnicę. Także no jest grubo, jest grubo, a to wszystko połączone właśnie wężykiem e, z wody do cylindra. Tak samo tutaj z drugiej strony jest wężyk. Kurde, ja wam powiem, jaram się tym motorem. Jak go kupiłem, ja w ogóle zawsze marzyłem o takim motocyklu i spełniłem swoje marzenia. Długo zbierałem na niego, bo dziadyga kosztowała jedenaście tysięcy i też bolało mnie trochę, jak dawałem tyle kasy na niego. No ale mówię, dobra, marzenia się spełnia, a kasa znowu się zarobi. Także no, tak właśnie tutaj w tym miejscu, oto w tym samym czasie stoi teraz motocykl. Moje marzenie w sumie, jak miałem czternaście lat. Ja już miałem czternaście lat i myślałem o takim motocyklu, nie? E, pytałem rodziców, czy mi kupią, ale nie kupią, bo się kurwa zajebiesz na tym i tyle będzie. No to się w końcu wkurzyłem, nazbierałem sobie sam i tadan, stoi. <laughs> Po tym filmiku to, jak ja tak opowiadam, to pewnie będziecie chcieli kupić. Po tym filmie pewnie takiego sobie kupicie, bo tak opowiadam co i gdzie, ale szczerze wam powiem, nie polecam na sam początek, ponieważ warto się na początku nauczyć jakimś innym motorem. To jak na początek jest po prostu za mocne i szybko się może stać krzywda, naprawdę, wiem co mówię, e, bo nieraz się już na tym motorze zabiłem, serio, nieraz się na nim zabiłem. Miałem takie akcje, że brakło mi drogi, a ja jeszcze hamowałem, hamowałem i jechałem, jechałem dużo, nie? Także no, na początek nie, ale jak już się nauczycie, to wybierajcie K T M-a. Tego. Tego i przyjedźcie do mnie i nagramy razem jakiś filmik. Ja się z wami żegnam, bo mama woła mnie na obiad, także do kolejnego. Cześć, a ja odjeżdżam.